Wybaczcie, jeżeli podczas dzisiejszego odcinka będę sprawiał wrażenie nieco sennego, ale musiałem bardzo wcześnie wstać po to, żeby dojechać nie do swojego garażu, ponieważ jest to garaż naszego producenta. Dojechałem tutaj po to, żeby Wam dzisiaj pokazać, jak oszczędzać czas. Nie, nie rano wstając, tylko jak oszczędzać czas elektrykiem, bo wszyscy mówimy, że w elektrykach traci się czas, bo wolniej się jeździ autostradami i ekspresówkami, żeby gdzieś dojechać, a potem i tak musicie poświęcić ten czas na ładowanie się pół godziny, godzinę, dwie albo osiemnaście. W związku z czym dzisiaj pokażemy jedną rzecz, w której elektryk jest znacznie lepszy i ma przewagę nad samochodami spalinowymi, mianowicie jak szybko porusza się po mieście. Znacznie szybciej niż auta spalinowe. Te dwie młode damy, które chowają się za filarem, mam dostarczyć bezpiecznie do szkoły. To córki są naszego prezydenta, prezydenta, no właśnie, niewyspany jestem, nie naszego prezydenta, naszego producenta. I co ja mam tu zrobić?
Masz otworzyć.
Weź, weź Natasza tutaj, czym to trzeba nacisnąć?
Jestem Nadia.
No dobra, Nadia, Natasza, wszystko na ny, to, to za różnica.
Musisz podjechać.
Jeszcze?
Tak.
No trzeba.
No.
Jeszcze.
No jeszcze.
No zaraz, no, nie, spieszy się czy co?
Ale tak.
To tylko szkoła. Jeszcze? O, jest. Dobra. A, jeszcze adres trzeba tej szkoły wprowadzić. Gdzie to wy się uczycie? Weź mi tu, Natalia, wprowadź ten.
Jaka Natalia?
To też na ny, dajcie mi spokój. Nadia, Natasza, Natalia.
Jest jeszcze Nina.
Naomi, Nina.
Wujku.
O, już, proszę. Prowadź. Ile mamy minut? Pokaż.
czternaście minut.
Pokazuje nam czternaście minut i ósma trzydzieści cztery, że będziemy. A o której się lekcje zaczynają?
O ósmej trzydzieści.
ósma trzydzieści.
No to zobaczymy. To zobaczymy, ile tym buspasem zaoszczędzimy w takim razie. To bardzo dobry plan. Brzmi jak dobry plan. Już trzynaście, zobaczcie, widzicie? <laughs>
Ale jest, jesteśmy o ósmej trzydzieści cztery, bo minęła jedna minuta.
Aha, dobra. Czyli musimy być ósma dwadzieścia dziewięć, żebyście jeszcze zdążyły wejść do klasy, tak? I wy codziennie tak rano wstajecie do szkoły?
Ja o szóstej trzydzieści, a Natasza o siódmej trzydzieści.
Dlaczego o szóstej trzydzieści, jak masz na ósmą trzydzieści? Jak ja miałem na ósmą trzydzieści, to wstawałem o ósmej dwadzieścia.
Wujku, gaz.
Ga- tak, wiem, wiem. Jeszcze to akurat rano pamiętam, gdzie jest gaz, a gdzie jest hamulec.
Jeszcze.
Jeszcze.
Chyba po prawej jest gaz.
Brawo. Zuchy. Widać, że
No, jak byliśmy ostatnio u Przybytki, czyli no w Poznaniu, to oni mają takie, taką grę, że mają symulator ciężarówki.
To prowadziliśmy symulator.
I tam się jedzie, ja jechałam chyba do
symulator ciężarów.
Tak.
Berlina,
Ale to jest taki prawdziwy, że jedzie się tam paręnaście godzin.
bo tam, tak, i po prostu masz pedały tam.
Nie mówi się pedały.
Nasze
O, i tu mamy buspas, tak? I, to, i tędy tatuś tak bokiem jeździ?
Tak.
Dobrze. A jeździ tylko tak elektrykami, czy spalinowymi też?
Czasami
Spalinowy.
Mhm, okej.
A kto, dziewczyny, może jeździć buspasem?
No elektryki.
No, elektryki.
A oprócz no. elektryków?
No busu.
A to, co przed nami jedzie?
No taksi.
Taksi.
No. Już trzydzieści trzy. A dopiero wjechaliśmy na buspas.
Mamy jeszcze, możemy, to jest jeszcze pięć minut.
Ale zaoszczędziliśmy już minutkę.
Trzy minuty. Trzy.
Zobaczymy, czy się...
Tak, trzeba jeszcze cztery.
W... No jakby tak było, wiesz, na trasie, czterna... na trasie czternastominutowej jakby dało się oszczędzić pięć minut, no to w ogóle już petarda, bo to no ze trzydzieści procent czasu zaoszczędzone. Zobaczcie, widzicie, jak wujek jeździ?
Nie flexuj się tak.
Trzeba o ósmej dwadzieścia dziewięć.
Damy radę.
Jeszcze trzy minuty.
trzydzieści jeden już, ja cię kręcę. I jeszcze tu będzie jakiś buspas?
Mm.
Ale mamy ósmą trzydzieści, zobaczcie, zaoszczędziliśmy na krótkim odcinku, gdzie się bardzo korkuje. Naprawdę był odcinek, nie wiem czy kilometra. Zaoszczędziliśmy cztery minuty. trzydzieści jeden znowu! Jedziemy adekwatnie do warunków oraz ograniczeń prędkości.
Nawet pan by był szybszy.
Jeszcze jeden.
No dwadzieścia dziewięć to nam się chyba nie uda.
Ona wpisała uwagę, bo Adam trzymał długopis w ręce.
To jest tak długopis. Albo że się uśmiechali.
A, i że się uśmiechali, albo Marianka powiedziała, no pachnie rosołem, a pani, a wiesz jak pachnie
Ale serio.
Rosołem.
uwa- uwagą do dziennika? I wpisała jej uwagę.
Mm.
Ona za byle co.
Jeszcze jest ósma dwadzieścia dziewięć, proszę, tak jak chciali, chciałyście. Gdzie jest wejście?
Tak, ale dzwonek czasami...
Tam, wujku, podjeżdżaj, podjeżdżaj.
Proszę bardzo.
Okej, stop.
Macie wszystko, tak? Ze sobą. Proszę drzwi nie uszkodzić wysiadając. Dziękuję, wszystkiego dobrego. Pa.
Pa!
Męczące jesteście strasznie z rana, ale...
Bym mogła powiedzieć to samo.
Tatuś już po was przyjeżdża albo mamusia. Ja nie. Teraz zobaczcie. Mieliśmy być o ósmej trzydzieści cztery, jechać czternaście minut. Dojechaliśmy na punkcik ósmą trzydzieści, więc zaoszczędziliśmy cztery minuty na tak krótkim dystansie, tylko dlatego, że był kilometrowy buspas, a normalnie samochody spalinowe stały w korku i w zasadzie codziennie na tym odcinku stoją. E, więc naprawdę ma to sens. I zaoszczędzacie, policzcie sobie, tak sobie mówicie, e, to tylko cztery minuty, ale po południu te dzieci trzeba odebrać, więc razem robi wam się osiem minut w ciągu dnia. Robi wam się w ciągu tygodnia czterdzieści minut, a w ciągu miesiąca cztery razy czterdzieści, osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt minut, czyli prawie trzy godziny w ciągu miesiąca jesteście w stanie zaoszczędzić, odwożąc i przywożąc dzieciaki do szkoły, która jest oddalona dosłownie o ile tam było? pięć kilometrów? Coś takiego, nie?
No dobra, sprawa ma się tak, że teraz sobie pojedziemy do centrum Warszawy, w okolice hotelu Sobieski. Teraz mamy czas dwadzieścia minut, dojazd o ósmej pięćdziesiąt siedem i zobaczymy, ile z tego uda nam się urwać. Pamiętajcie o tym, że czasami dojeżdżacie do roboty nie pięć czy sześć kilometrów, tylko dojeżdżacie tych kilometrów nawet kilkanaście. I nawet jeżeli na przykład rano odwozicie najpierw dzieciaki do szkoły, a potem jedziecie do roboty, no to nawet w tym przypadku uzbiera się Wam jakieś dziesięć kilometrów. Pytanie na tych dziesięciu jedenastu kilometrach, ile minut będziecie w stanie zaoszczędzić? dwadzieścia minut teraz pokazuję, ósma pięćdziesiąt siedem dojazd. Tę możliwość jazdy elektrykiem buspasem wprowadziła ustawa o elektromobilności. Tam się pojawił też jeszcze jeden przywilej dla kierowców samochodów elektrycznych, mianowicie darmowe parkowanie w centrach miast. I o ile darmowe parkowanie zostało nieokreślone czasowo, to znaczy możecie sobie parkować, nie wiem, przez następne dwadzieścia albo trzydzieści lat, to akurat jazda buspasem została określona terminowo. Wpisano w ustawie, że obowiązuje ten przepis do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli macie jeszcze de facto cały dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. Trzy lata na to, żeby skorzystać z możliwości jazdy elektrykiem buspasami. Jak ta ustawa weszła w życie, to na początku była niezła chryja, bo oczywiście zostało wszystko napisane tak, że pojawiło się pierdyliard różnych interpretacji. Bo tam był taki zapis, że samorządy mogą we własnym zakresie sobie dodatkowo regulować to poruszanie się elektryków po buspasie. Na przykład y, określić w uchwale, że może elektryk jechać buspasem, ale wyłącznie w momencie, kiedy na pokładzie są dwie osoby, a nie jedna. No i policja w, na samym początku i inne służby twierdziły, że elektryki mogą jeździć po buspasach, ale tylko jeżeli samorządy na to zezwolą. I były zatrzymania i trzeba było się wykłócać i taksówkarze się wpieniali, że te elektryki jeżdżą buspasami. Ale na szczęście ustawodawca powiedział jasno, nie, ustawa mówi, że każdy elektryk ma prawo jeździć buspasem w każdym mieście, w każdym zakątku Polski. Dopiero kiedy samorząd poweźmie jakieś dodatkowe ustalenia, na przykład właśnie takie jak wspomniałem, czyli że jak dwie osoby są na pokładzie, tylko wtedy może jechać auto, to dopiero wtedy rzeczywiście te przepisy zaczynają lokalnie obowiązywać. Natomiast póki co Żaden z, żadne z miast nie wprowadziło żadnych ograniczeń i w każdym mieście w Polsce możecie na równych zasadach zasuwać buspasami. I to nie jest tak, że musicie oczywiście jadąc do Wrocławia na przykład sprawdzać, jakie tam są przepisy. Oznakowanie powinno być jasne i czytelne i zgodne ze wszystkimi ustawami, czyli na przykład na takim znaku, że jest buspas, powinien być dopisek, że samochodów elektrycznych tylko pod warunkiem, że na pokładzie są dwie osoby. A tak, mogę, ładnie, zobaczcie, o. Cały czas mam buspasik.
O, tak, dokładnie. I z moją tabliczką mogę sobie tu... O, muszę akurat wyprzedzić busa i autobusa. No, ale od razu <laughs> zaoszczędziliśmy sześć minut. I tu znowu to jest to miejsce, gdzie się zawsze wszystko korkuje, ten plac Zawiszy. I tutaj każda zmiana świateł to przejeżdża pięć samochodów i koniec. A my zobaczcie, jak dojechaliśmy. ósma pięćdziesiąt jeden dojazd, a pokazywało ósma pięćdziesiąt siedem, więc sześć minut zaoszczędzone. cztery na dowozie dzieciaków do szkoły, plus sześć na dojeździe do Sobieskiego, jeżeli na przykład pracujecie w Sobieskim, albo tak jak ja jesteście zmęczeni po odwiezieniu dzieciaków i chcielibyście sobie odpocząć. A jak jest z tym parkowaniem? No z tym parkowaniem jest tak, że każdy parking samorządowy, miejski dla elektryków jest darmowy. Nie mogą sobie miasta wprowadzić opłaty na przykład dla elektryków. Więc tam, gdzie znajdujecie miejsce, tam po prostu się zatrzymujecie, tam parkujecie, nie musicie brać żadnego kwitka i niczego udowadniać, ponieważ macie auto elektryczne, co widać po zielonych tablicach. Natomiast co ciekawe, nie są zwolnione z opłat za parkowanie i nie mogą jeździć po buspasach pluginy, nawet jeżeli jadą tylko na elektryce. Żadne hybrydy, co więcej, nawet samochody elektryczne z ekstenderami nie mają prawa do korzystania z buspasów i do parkowania darmowego, ponieważ mają silniczek spalinowy odpowiadający za doładowanie na przykład baterii. Tak jest z Oplem Amperą i tak jest na przykład z B M W i trzy Rexem albo z Chevroletem Voltem. Te auta nie są, nie mają tych przywilejów, więc tylko wyłącznie czyste elektryki. Szkoda natomiast, że nie wzięto wzorów z innych krajów, gdzie pluginy, jeżeli jadą na elektryce, to też mają takie same przywileje. A rozwiązano to w ten sposób, że plugin, który jedzie na elektryce, tutaj przy lustereczku ma świecącą na niebiesko lampkę, żeby na przykład policja, która stoi, widziała, że o, ten jedzie akurat na elektryce, to jemu pozwolimy śmigać buspasem. Ja to w ogóle bym proponował, żeby tych e, przywilejów dla samochodów elektrycznych było znacznie więcej. Na przykład możliwość parkowania na miejscach dla niepełnosprawnych. No bo wiele osób twierdzi, że jak się kupuje elektryka, to trzeba mieć coś nie tak z głową. No to przecież aż się prosi o taką ewentualność. Albo możliwość jazdy z dowolnymi prędkościami po autostradach i drogach szybkiego ruchu. A przecież ja mam elektryka, no to ja mogę, no ja mam przywileje, no o co chodzi? Parę?
Zatrzymajcie się proszę, bo to jest najlepsze miejsce zaraz. Zatrzymajcie się na poboczu, bo musimy pokazać, jak jedzie.
No. I teraz sytuacja wygląda tak, że samochód spalinowy, który nas filmuje, spowalnia nas, nas, gdyż musimy czekać na niego na chodniku. Tak, nasz producent. Niestety dzieci ma bardziej udane niż on sam. Tu jest, słuchajcie, bardzo fajny buspas, ponieważ on jest poprowadzony torowiskiem. O, i widzę na przykład tramwaj za mną jadący, a ja sobie wjeżdżam normalnie na torowisko. Kurna, dziwne uczucie, powiem wam, tam wszyscy stoją.
A ja sobie jadę torowiskiem, ale co, i ja mam tam, tam, tam jechać mam? Jak? Tak jak ten tramwaj? Serio? O Jezus! Jakie dziwne uczucie! <laughs> Na pewno? <laughs> Dzień dobry Państwu. Co tu się dzieje w ogóle? Jeden tramwaj z przodu, drugi z tyłu. No ale tak to działa na zachodzie, słuchajcie. Dokładnie tak jest. Są samochody, które są uprzywilejowane, mogą sobie wjechać również na torowisko między tramwajami, między autobusami. Do nich należą między innymi pojazdy przewożące niepełnosprawnych albo taksówki, ewentualnie transport właśnie publiczny. A zobaczmy tutaj, jak ten... Tu puśćmy pana, bo skręca. A tutaj jest znak, tylko nie, nie widziałem, jaki to jest znak. Jest bus, tak? Bus. No to jak bus, to bus, to jadę, proszę bardzo. Jest bus, jest bus. To bus pas, no. Jadę sobie normalnie, słuchajcie, torami tramwajowymi. No jest to... Jest to ciekawe uczucie, tak bym powiedział. <clears throat> O, i tu w tunelu, proszę, znowu wszyscy sobie stoją, a ja sobie jadę. I teraz, dzisiaj, to tutaj nie ma koreczka. Naprawdę ten ruch spalinówek na prawym pasie jest bardzo płynny. No tutaj, na tym ostatnim odcinku od Sobieskiego do Dworca Wileńskiego za wiele nie oszczędziliśmy, bo tylko jakieś dwie minutki. Mieliśmy przyjechać dziewiąta siedem, przyjechaliśmy dziewiąta pięć. Niemniej nie było po prostu na tym odcinku korka. Zazwyczaj tam plac bankowy stoi i można sobie śmignąć właśnie tym buspasem po torowisku i wówczas tam na samym tym jednym odcinku jesteście w stanie urwać jakieś cztery pięć minut. Jak sobie sumujecie nasze dzisiejsze oszczędności, to będzie to tych minut jakieś dwanaście. dwanaście minut razy pięć dni daje nam sześćdziesiąt minut w ciągu tygodnia. Godzina oszczędzona w ciągu tygodnia, cztery godziny oszczędzone w miesiącu około i jakieś pięćdziesiąt godzin powiedzmy oszczędzone w roku. pięćdziesiąt godzin w roku. W jedną stronę, więc musicie to zrobić razy dwa, bo jeszcze przecież wracacie do domu zawsze. sto godzin to jest taka przeciętna oszczędność, jak będziecie jeździli bus pasami. Oczywiście wszystko zależy od tego, w którym miejscu Warszawy mieszkacie. Czy do pracy i do szkoły dojeżdżacie tymi, są te buspasy na ulicach, no od wielu czynników. Niemniej uważam, że jak sobie tak pomyślicie właśnie, że możecie oszczędzić codziennie po około dwadzieścia minut na samych dojazdach do pracy i z pracy i przy odwożeniu dzieciaków i w ogóle, to naprawdę zaczyna człowiek racjonalnie rozważać kupienie miejskiego elektryka. Takiego, żeby się kręcić nim po prostu pomiędzy chatą, szkołą, lekarzem, fryzjerem i robotą.
No, tramwaj mi mryga tutaj. Z tyłu za mną. A, ale to, to pozdrawiał mnie po prostu.